Widzicie te cztery groby tutaj? O tak, jest niebieski, pomarańczowy, czerwony i żółty. Ciekawe, jakie postacie się tam znajdują, zaraz wam je pokażę, ale najpierw wciśnijcie tutaj na dole łapeczkę dla Sebka. Ja tutaj nacisnę na ziemię, o tak jak teraz, a wy naciśnijcie na łapeczkę w górę. Zacznijmy na trzy, dwa, jeden i jak powiem jeden, to klikacie łapeczkę, a ja klikam łapką tutaj w dół na trzy, dwa, jeden i klikam, klikam, tak, o wy teraz klikajcie łapeczkę w górę, a ja już wam pokazuję, jakie tutaj znajdują się postacie. Pod żółtym grobem jest Super Sonic, a to nie jest zwykły Super Sonic, to jest Super Sonic Exe, wow, z czerwonymi oczami, z jakimiś czerwonymi plamkami, naprawdę jest kozak, widać, że będzie groźny jakiś. Tu obok mamy Knucklesa, również jest Exe, wow, ej, te postacie robią się coraz ciekawsze. Super Sonic, e, tutaj mamy jeszcze Knucklesa, a tutaj w tym, jak myślicie, pomarańczowy, tyle wam wystarczy. Teraz możecie napisać na dole w komentarzu, co tam się znajduje, bo ja już wiem, mi to już coś mówi. Podejdźmy bliżej, już wam go pokazuję. I co to jest? Co to jest? To jest Style Sonic, dokładnie. Sobie tutaj leży, ale nie jest też zwykły, bo jest Exe. Wow. Dobra, a na końcu mamy Baby Sonica Exe również. Wow! We wszystkich grobach są Soniki Exe. Ej, te groby będą straszne. Nawet mamy ich czterech. Mam w czym wybierać. Ten czerwony mi się podoba, Knuckles, a wiecie dlaczego? Bo jest e, czerwony właśnie. A co jest jeszcze czerwone? Subskrypcja ta na dole. Teraz możecie też ją wcisnąć. Dobijamy sto tysięcy. Na sto tysięcy szykuje się duża, duża niespodzianka. Naprawdę już jestem w trakcie jej przygotowania, więc wciskamy, dużo nie brakuje, bo już siedemdziesiąt tysięcy jest, jeszcze niecałe trzydzieści i będziemy to mieli. sto tysięcy na kanale Sebek. A ja już wchodzę do czerwonego e, Sonika Exe. Dobra, no to zaczynamy na trzy, dwa, jeden i wskakuję, wskakuję i co się stało? I nic się nie stało, halo, powinno mnie gdzieś tutaj chyba teleportować czy coś, nie, nie wiem, nie wiem o co chodzi, chyba się coś, o nie, jednak zadziałało, jednak zadziałało, działa to i pojawiłem się w jakimś pomieszczeniu takim czerwonym e, i u góry mamy jakieś kości takie straszne. Gdzie my tutaj jesteśmy? To pewnie będą cztery pomieszczenia straszne i coś tam jeszcze chodzi, widzę z daleka. Ej, widzicie to też? Jakieś dziwne stworzenia, to szkieletony są i jeden główki nie ma, ma jakiegoś Xa. A, bo to jest jakiś mały szkieleton. Wow, a jak ja sobie z nimi poradzę? Jest tutaj jakaś skrzynka i mamy łuki oraz strzały, czyli powinniśmy sobie z nimi poradzić. Złote jabłka też mamy, więc super. Z tym myślę, że sobie poradzę, więc zjedzmy sobie złote jabłuszko i idźmy tych szkieletonów tutaj pokonać. Weźmy sobie w łapkę łuk i idziemy już po tym parkurze. Mamy tutaj parkur do przejścia. Ja jestem w parkurach dobry, więc nie ma się o co martwić, chociaż nie, łatwy to on nie jest, wam powiem. Trzeba trochę Pomyśleć, gdzie się skacze. Jeszcze u góry mamy, e, chyba będę musiał go rozwalić, albo nie, może dam radę przeskoczyć. Tak, dałem radę, nie było problemu. Myślałem, że mnie to zatrzyma, ale nie, jednak dałem radę. Stąd dostrzelę do tego szkieletona, spróbujmy, zobaczmy i tak, dostał, dostał, wpadł do lawy, widzicie to? Wpadł do lawy i padł. Pokonałem go z takiej długiej odległości, ale Sebek, jesteś kozak, no brawo, brawo. Wow, idziemy tutaj powoli, ostrożnie, hop. Powoli musimy skakać, bo jest naprawdę, zobaczcie jak daleko. I skaczemy, skaczemy, próbujemy, trzy, dwa, jeden, hop i dałem radę. Ej, to by, no nie, by, nie jest takie trudne. Dajemy radę sobie na spokojnie, przechodzimy. Jeszcze trochę, tam szkieletony są, może postrzelam do nich z daleka, żeby tak znienacka, wiecie? Dostał jeden, okej, teraz jeszcze małego. Oni mnie nie zauważyli, ale jest zbyt daleko, moje strzały nie chcą dolecieć. Dobra, udało się, jeszcze raz i padł, padł, pokonałem go, został mały, mały do mnie idzie, podchodzi, on będzie do mnie strzelał. O nie, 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 nie chcę spaść z tego, zostaw mnie mały, zostaw, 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 popchnął mnie, nie! I wpadłem do lawy, ej, ale ta lawa jest chyba fejkowa, zobaczcie, ja normalnie sobie tutaj chodzę, palę się i nic ze mną się nie dzieje. Dobra, dopójmy dotąd, nie ryzykujmy więcej, nie wpadajmy lepiej do tej lawy, bo jeszcze się coś stanie. Nic mi się nie stało na szczęście z tą lawą, nic mi się tutaj nie zabrało serduszek. Zjedzmy sobie jeszcze jedno złote jabłuszko. Ważne, że dałem radę z tymi szkieletonami, ale jeszcze się palę, nie wiem jak się ugasić, zobaczcie, cały się palę, ale ta lawa jest chyba fejkowa, bo ona mnie w ogóle nie bije. I jedno szczęście, wiecie, bo jakbym wpadł do normalnej lawy, to nie chcę wiedzieć, co by się stało. Dobra, jeszcze się palimy, musimy jakoś ugasnąć, nie wiem w jaki sposób, mamy jeszcze strzały, to może sobie pozbierajmy to. Co my tutaj w ogóle zebraliśmy? Jakiś zero przecinek zero jeden? Nie wiem, o co z tym chodzi, ale dobra, odstawię to, może mi się przyda. Weź, weźmy, idźmy dalej po tym parkurze. Przestałem się właśnie palić. Możemy teraz skakać sobie dalej po parkurze. Do tej lawy nie wskakuję. A wiecie dlaczego? Bo tam mogła być fejkowa, a tu może być zwykła. Nie, nie idzie ich rozróżnić. Przejdźmy do końca. I jest Knuckles! Zobaczcie, siedzi sobie na takim fotelu na końcu. Idźmy do niego, zobaczmy, czy on jest jakimś e, dobrym właśnie przyjacielem naszym będzie, czy nie. E, dzień dobry, Soniku Knucklesie, jesteś tutaj? O, wstał, wstał z siedzenia. Dzień dobry, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić. Halo, ej, on mnie bije, on mnie bije. Dobra, alarm, alarm, nawalamy go też, nawalamy go z łuku, ze strzał. Nic mu nie robię, ale on jest kozak, zobaczcie. Walę w niego cały czas tymi strzałami i mu się nic nie dzieje. O nie, teraz dostaję, dostaję strzały. Jest, jest super, ucieka, ucieka przede mną i padł, padł, udało mi się. O tak, wygrałem, zobaczcie. Sebek, ty to jesteś kozak taki, że masakra. Udało się, rozwaliliśmy pierwszego Sonika, a dokładniej Knucklesa. Idźmy teraz po drugiego, idźmy po drugiego, zobaczmy, jakie postacie tutaj są.
E, z tym sobie poradziliśmy, z Knucklesem, to może teraz do Super Sonika Exe wskoczymy, co? Co wy na to? Zaczynamy? Dobra, nie ma problemu, to wskakujemy na trzy, dwa, jeden, wskakuję do jego głowy i jestem, znajduję się u niego w grobie. Wow, ale on ma grób, tutaj też jest lawa. Nie wiem, czy to jest taka zwykła lawa, czy fake lawa. Lepiej skakać po tym czymś, bo ja nie rozróżniam tych law, wiecie? Lepiej skakać przy, po parkurze, nie wpaść do tej lawy, na spokojnie sobie, Sebek, nie śpiesz się, ale teraz jeszcze trudniejszy ten parkour okazał się być. Siup, przeskakuję, przeskakuję i co my tam mamy? Ej, tam coś było, widziałem coś żółtego i tutaj mamy jakiś labirynt wielki. Na końcu tego, jak przejdę to, to będę musiał wejść do labiryntu, który jest bardzo długi i się ciągnie. Wow, ej, czy ja przejdę tam? Nie wiem, jestem bardzo ciekawy, muszę hop skakać przez tego parkura i idziemy już do, do właśnie labiryntu tego. Dobra, teraz muszę być bardzo ostrożny. Przeskakujemy sobie, hop, powolutku, powolutku, ale ten parkour jest ciężki. Dobra, idzie, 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 na razie nic nie, nie przeszkodzi nam. Hop, hop, powolutku, teraz sobie schodzimy, teraz wchodzimy po tym parkurze. Teraz musimy dość daleko doskoczyć, więc o, dobra, udało się. I prawie jestem przy końcu, jeszcze to długie muszę przeskoczyć. Dobra, dałem radę, teraz schodzimy sobie po schodkach, wchodzimy tutaj, tutaj, jeszcze do góry i przechodzimy dalej. Hop, hop, jeszcze kawałek. Sebek, nie spadnij, Sebek, nie spadnij, uważaj, ostatni bloczek, hop i jestem, dotarłem, dotarłem, zobaczcie, jestem już w labiryncie. Dobra, to idziemy teraz po labiryncie, może w środek wejdziemy. Chodźmy tutaj tędy, tędy, zobaczymy, czy damy radę przejść. O nie, tu jest jakiś ślepy zaułeczek, yy, zaułek chyba do wrócenia się. Dobra, to, to była zły, zły pomysł, żeby wejść na środek. Może idźmy prawą stroną, zobaczmy, czy to przejdziemy. Dość trudny ten labirynt. Trzymajmy się prawej strony i ściany. O, to będzie najlepsze rozwiązanie. To zawsze działa w labiryntach. Dobra, dobra, trzymam się prawej ściany. Cały czas trzymam się prawej ściany. Sebek, nie zgub się. Powolutku. Cały czas idziemy prawą stroną, więc nie powinniśmy zabłądzić. Teoretycznie powinniśmy wrócić w to miejsce. Ej, tutaj mogłem przejść, jak ja to zrobiłem? Albo tego nie widziałem, ten labirynt się rusza, czy o co chodzi? Nie wiem, ale dobra, idę cały czas prawie przy ścianie. Dobra, nie tutaj, tutaj musimy przejść. Czy my dojdziemy? Tak, dotarliśmy! Zobaczcie, dotarliśmy do końca i jest Super Sonic Exe tutaj. Czekajcie, strze- strzelę do niego ze strzały, żeby się ruszył. Zobaczymy i dostał, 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 dostał strzałą, nic mu tu nie zrobiło i nawet się nie ruszył. Dobra, podejdźmy do niego. Dzień dobry, Soniku. Co tutaj w ogóle jest? Ile diamentów, ile złota! Ej, mogę sobie to wziąć? Soniku, zostaw mnie, on mieczyk wyciągnął! O nie, o nie, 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 zostaw mnie! Uciekamy stąd! Albo dobra, musimy z nim stoczyć walkę. Podejdźmy, on tu się nie rusza. A masz, a masz, Soniku, a masz! Muszę go pokonać, muszę go pokonać. I jeszcze raz strzała, i jeszcze raz strzała. No padaj, padaj ty, Soniku, a masz, a masz!
No wygram z nim czy nie wygram? Wygram czy nie wygram? On ma mieczyk, więc ma przewagę nade mną, ale dobra, dobra, ja na razie wygrywam chyba, uderzam go cały czas, ja już mam mało serduszek, bo tylko pięć, mam jeszcze złote jabłko, ale chyba nie zdążę tego zjeść. Nawalamy go, nawalamy, nawalamy, a masz, a masz i pad, pad, daliśmy radę, zobaczcie. Drugi grób zwyciężyliśmy z Knucklesem, teraz ze Super Sonicem Exe. Wow, jaki ja jestem kozak i wygrana nagroda. Tak, to jest wygrana, mogę sobie to wziąć. Dobra, no to zabieramy. Tego złota nie będę brał, od razu wezmę diamenty. Po co mi tam jakieś złoto, wiecie, złoto to jest bieda, bieda, ja sobie wezmę e, tutaj lepiej diamenciki, tyle diamentów mi starczy, kupię sobie za to, co tylko będę chciał. Złota sobie, a też ze trzy sztabki, a co tam weźmiemy sobie. Mamy guzik, wracamy do innych postaci, idziemy, cyk, i nas teleportowało już pod te groby. Teraz do którego by tutaj wejść? Do Baby Sonica Exe czy do, czy do tego, bo te, te nam zostały, tak? Do wyboru, poczekajcie, w czerwonym byliśmy, tutaj też byliśmy, czyli został nam Tails Sonic Exe oraz Baby Sonic Exe. Do którego wy byście weszli? Ja nie wiem, odliczanie jakieś, ale odliczanie to bez sensu, bo to na dwa tylko, wiecie, to bym, nie wiem, powiedział cztery, to zawsze by od, od tego bym zaczął, to by na czwórce e, to po prostu było, czyli na, do Baby Sonica bym musiał wchodzić. No to może zostawmy Baby Sonica sobie jako wisienkę na torcie i wejdźmy do Knucklesa. To będzie super pomysł, więc wchodzimy sobie, musimy wskoczyć do jego głowy i siup, i jesteśmy, jesteśmy u niego, mamy jeszcze jedno złote jabłko, zjedzmy sobie, bo jedzonka mi brakuje. Dobra, zjadłem sobie i gdzieś się pojawiliśmy w jakimś takim e, białe, pomarańczowe, nie wiem o co chodzi, ale pomieszczenie jest pomarańczowe i mamy pierwsze przeszkody. Pierwsza kamera, która na mnie właśnie patrzy, z czerwonym takim, widzicie? To się nagrywa. Dobra, teraz muszę przebiegnąć szybko, żeby mnie strzały nie dopadły. Ta, także zaczynamy na trzy, dwa, jeden, biegnę, biegnę, biegnę. Ała, dostałem ze strzały. Dostałem, tak nie miało być, nie miałem dostać, ale dobra, tu jest jakiś, jakaś dziura, dość głęboka, muszę to przeskoczyć. Dobra, Sebek, dasz radę, wierzę w ciebie, hop, dobra, dałem radę, przeskoczyłem. Tutaj muszę iść? Nie, tutaj zobaczmy, co tutaj jest dalej. I tutaj jest spad. Nie, to na pewno nie tu. Idźmy dalej, zobaczmy, gdzie tu trzeba iść. Chyba tutaj trzeba przeskoczyć, tu jest kolejny, kolejna dziura dość głęboka, przeskoczmy to na spokojnie, kolejna dziura, hop, hop, przeskakuję to. Może teraz środek wybiorę, o, siup i przeskakujemy. Mamy tutaj kolejną kamerę, jakieś takie drewienka, nie wiem do czego one służą, ale, ale są jakieś takie, żebym, nie wiem, przejść dalej nie mógł, czy coś takiego. Idźmy sobie dalej, przeskakujmy sobie powoli, bo tutaj spady mamy dość głębokie, woda na dole jeszcze jest. W sumie jakbym spadł, to bym chyba do wody wpadł, tylko już bym tutaj nie wyszedł. Dobra, jestem u góry, pójdźmy sobie na lewo, tu chyba jakiś uczestnik był, który nie dał rady, zobaczcie.
Jest tutaj e, sobie jakiś kościotrup, nie wiem, może on był tak jak ja, że wiecie, chodził sobie i nie dał rady. Tu jest jakiś drugi, mamy jeszcze jakąś skrzyneczkę, w skrzyneczce jest pusto, mamy jakieś, nie wiem, jakiś pokoik z brązowym dywanem. Wchodźmy sobie dalej i na klucz mamy drzwi, ale te drzwi są otwarte, więc wejdźmy, wejdźmy do środka i zobaczmy, kto tutaj się znajduje. Z przybliżenia patrzę i widzę już tam z daleka, widzicie tą wiewiórkę? Widzicie tą wiewiórkę? Ona jest pomarańczowo-czerwona, czyli że Exe, Tails Sonic Exe. Dobra, podejdźmy do niego, ciekawe czy on będzie dobry, czy będzie chciał ze mną walki. Spróbujmy, zobaczmy, podejdźmy do niego. Cześć e, Soniku, co tam u ciebie? Pomacham mu, nic mu nie zrobiłem. I co tam u ciebie? Jesteś dobry? Zostajesz moim przyjacielem, czy będziesz chciał mnie uderzać tutaj teraz? Dobra, chyba jest przyjacielem, zobaczcie, nie, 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 dobra, zaatakował mnie, jednak nie jest moim przyjacielem. Co, chcesz pojedynku? Już dwóch twoich przyjaciół skończyło obok, zapytaj się ich jak, chcesz też tak skończyć? Dobra, ja sobie po płotkach przeskakuję tutaj, w prawo, w lewo, on mnie nie może dogonić, jaki słabiak. Dobra, chodź się bić, no to jak chcesz, to idziemy, normalnie tutaj wyciągnę łuk, będę do ciebie z łuku strzelał, a masz, a masz, damy radę, ucieka, zaczął uciekać, dobra, dobra, nie mogę go trafić, on za szybki jest, za szybko mi ucieka, no jeszcze, no zobaczcie, no nie mogę go w ogóle trafić, dobra, z łapki go, a co mi tam, a masz, a masz, a masz, padaj, padaj, padaj już z Tailsu. Zobaczymy, kto ten pojedynek wygra, już złotych jabłek nie mam, więc mi nic nie pomoże, ale próbujemy, próbujemy, zobaczcie jak on mnie nawala, pad, pad, dałem radę, z kolejnym dałem radę, został mi Baby Sonic, mam nadzieję, że Baby Sonic będzie tym dobrym, wiecie, będzie tym dobrym, on jest taki mały, słodziutki, więc powinno być. Mamy tu jeszcze skrzyneczkę, zobaczmy co jest w skrzyneczce, tutaj słabo, bo tylko dwie sztabki złota, znaczy po dwie sztabki, ale po sześćdziesiąt cztery sztuk, czyli że dobrze, wiecie. Dobra, i się teleportujemy już pod kolejne groby. Ma, został nam Baby Sonic, więc nie przedłużajmy i wchodźmy do Baby Sonica. Zobaczmy, co u niego będzie słychać, czy on będzie tym dobrym, jak jego grób w ogóle wygląda. Wskakujemy, czy nie wskakujemy? Wskakujemy, pewnie na trzy, dwa, jeden wskakuję, hop, i co się stało? Halo, halo? O, właśnie, teleportowało mnie do jego grobu. Jesteśmy w jego grobie i jakieś takie małe pomieszczenie. Tutaj mamy dalej drzwi oraz skrzyneczkę. Powodzenia. I napisa-, ej, mamy napisane powodzenia i zostawiony dla mnie mieczyk jakiś, który daje dwadzieścia obrażeń. Weźmy go sobie, po-, poubierajmy się, wszystko nam dali, nawet złote jabłka, trzydzieści jeden sztuk. No to myślę, że sobie poradzę, nie będzie jakiegoś większego problemu. Mamy jeszcze diamentowy mieczyk, weźmy sobie ten diamentowy mieczyk, załóżmy sobie, o tutaj na, na pierwszy mieczyk weźmy i pozakładajmy sobie ubrania. Hełm założony, jeszcze bluzka i spodnie. Teraz wyglądam w następujący sposób. Zobaczcie, jak ja wyglądam.
Mam jakieś rycerskie coś założone i kolorowy tęczowy mieczyk. Chyba będzie mi pasował. Zobaczymy, jak dwadzieścia obrażeń zadaję, to mam nadzieję, że to jest bardzo dużo. Za drzwiami nie be... Co? Za drzwiami będzie hardkorowo. Przygotuj się i wchodź. Wow, ej, za drzwiami będzie hardkorowo, czyli muszę się czegoś spodziewać. No dobra, no to co? Otwieramy, zjem sobie złote jabłuszko, żeby życie mi się zregenerowało. I wchodzimy wtedy, otwieramy te drzwi na trzy, dwa, jeden, otwieram, kto tu jest? Ej, tu jest zombie, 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 o nie, muszę se... Ale go szybko zniszczyłem, wow, jaką ten mieczyk ma siłę, widzieliście to? Na dwa hity go pokonałem. Ale ja jestem kozak, teraz mnie każdy będzie się bał, ja już się niczego nie boję. Tu chyba zawodnicy skończyli już swoją karierę, jak tutaj weszli na tym pierwszym. Ja dałem radę na szczęście. Pierwsze drzwi za tobą, jeszcze parę. No okej, no to ja się teraz nie boję i na jakimś kurczaku do mnie jedzie, ale go załatwiłem szybko, Jaki, jakiś mały dzieciaczek tutaj biegł. Zombiak, dobra, pokonałem ich, jeszcze duży, jeszcze duży zombiak, a masz, a masz, ale ja ich rozwalam z tym mieczykiem. Ej, albo zwiększmy poziom trudności i zamieńmy mieczyki. Ten ma siedem obrażeń, ten ma dwadzieścia, zamieńmy to i zobaczymy, czy sobie poradzę z takim mieczykiem. Tu jest kolejna tabliczka, zobacz ile było śmiałków takich jak ty i nie dali rady. Czy o tych śmiałków tutaj chodzi? Czy o te kościotrupy tutaj chodzi? Wow, jeżeli oni nie dali rady, mam nadzieję, że ja dam radę. Już widzę tutaj jakiegoś zombiaka przy drzwiach. Dobra, otwieram i ich nawalam. A masz, a masz, a masz. O, nawalamy, nawalamy. Ej, to ta kura jest dość mocna na tym mieczyku. Nie, nie, da, nie wiem, czy da, po sobie poradzę, ale tak, dałem radę. Rozwaliłem go. Jeszcze tutaj dzieciaczek sobie zeszedł z tej kurki. Rozwalmy go. Hop, hop. No padaj, padaj, padaj. O, dobra, super. Mamy ich rozwalone. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. Co tu pisze? Zobacz, ile było. A, dobra, to już czytałem. Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu. Tutaj było też chyba śmiałków parę. I mamy kolejną tabliczkę nad drzwiami. Wow, przeszedłeś już naprawdę dużo, jeszcze trochę. No dobra, ja jeżeli jeszcze trochę, to sobie damy radę chyba. I tutaj była tylko jedna kurka? E, tak, rzeczywiście, była tylko jedna kurka. Od razu ją tu położyłem, rozłożyłem na łopatki, widzieliście sami. Zostało ci parę drzwi. Okej, no to ja się nie cykam, już przechodzę dalej. Wow, ile ich tutaj jest! Ej, tutaj będę potrzebował innego mieczyka, już sobie chyba tym diamentowym nie poradzę. Wchodźmy i nawalajmy ich wszystkich. Złote jabłuszka mi się skończyły, ale nawalamy, nawalamy, nawalamy. Ile ich tutaj jest? Już coraz więcej, coraz więcej. Muszę zjeść sobie złote jabłuszko, jak oni mnie nawalają. Zobaczcie, jak oni mnie nawalają. A masz. Dobra, pokonałem ich na szczęście. Dobra, jemy złote jabłuszko i idziemy, widzę już z daleka, że są kolejne drzwi. Podchodźmy, jeszcze tabliczka jaka, jakaś pisze. Jeszcze nikomu nie udało się przejść ostatnich drzwi. Powodzenia. To ile tych drzwi jeszcze tutaj będzie ostatnich? Czy to są ostatnie drzwi? Zobaczcie, ile tych zombiaków już tu jest. Dobra, otworzę, niech sobie wejdą, a może ich tu zamknę, zobaczcie. Oni sobie tu przeszli, nie będę ich nawalał. Zombiaku, chodź tutaj, wchodź tutaj. I ja sobie wyjdę po prostu, tak? Możemy tak zrobić, dobra? Szybko, szybko i uciekliśmy, teraz zamykamy drzwi, zamykaj, zamykaj! A i zostały tutaj dwóch, aż ich zostało. Dobra, pokonajmy ich, tak na szybko, pach, pach, pach.
Dajemy radę, jeszcze go rozwalamy i jeszcze tego małego zombiaczka. No padaj, padaj, padaj. O dobra, rozwaliliśmy go. To są chyba ostatnie drzwi. Dobra, zjedzmy sobie jeszcze złote jabłuszko, przygotujmy się. Ciekawe, kto będzie za tymi drzwiami. Zostały ci ostatnie drzwi, tam każdy ginie. O, teraz mam się bać? Ja mam się bać? Sebek ma się bać? Nie, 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 ja jestem kozak. Otwieram i wchodzę. Kto tutaj jest? Halo, halo. Ile śmiałków tu było, ile zginęło, nie dało rady. I jest Baby Sonic, mały kochany. Exe, jaką ma czerwone oczka. Wyciągnął od razu mieczyk i idzie do mnie. Ej, ty jesteś takim hardcorem? Ty chcesz się ze mną bić? Ja nie chcę, ja nie chcę, Baby Sonicu, zostaw mnie. Ja chcę, ja, ja nie chcę się z tobą bić. Może zostaniemy przyjaciółmi, co? Zostaniemy czy nie? Zobaczcie, on mnie cały czas nawala mieczykiem, jak mi szybko serduszka zabiera. Ile ten mieczyk ma? Dobra, teraz będzie zacięta walka, zacznijmy się z Baby Sonicem bić. I padłem! Padł! Rozwaliłem go na hita z tym mieczykiem, widzieliście to? On padł od jednego dosłownie strzała. Poradziliśmy sobie, wygraliśmy z nimi, z wszystkimi postaciami. A tutaj co pisze? Jeżeli to czytasz, to udało ci się, jesteś pierwszy, który to prze-, yy, przetrwał. Wow, ej, jestem pierwszy, tyle śmiałków zginęło. Może oni nie mieli tego mieczyka, musieli rączką się bić i tutaj nigdy nie dawali rady. Może tutaj do ostatniego pokoju dochodzili i jestem pierwszy. O tak, udało się, teraz teleportujemy się i jestem przy grobach, zobaczcie. Byliśmy w tym grobie, Super Sonic Exe, w Knuckles Sonic Exe i tutaj jeszcze byliśmy w Tails Sonic Exe oraz Baby Sonic Exe jako na końcu. Zwyciężyliśmy z nimi czteroma. Było naprawdę super. Wydajcie w komentarzu na dole znać, jak wam się podobało i możecie wbić też na mój drugi kanał, który wam się wyświetla. O, dajmy na to na tym tutaj drzewie, na tym drzewie wam się wyświetla. Wbijcie, sprawdźcie, co nagrywam tam, zostawcie subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. I jeszcze możecie wbić na mojego Instagrama, tam też coś dodaję z prawdziwego życia oczywiście i jakieś filmiki, zdjęcia, sami wejdźcie, zobaczcie, bo ten odcineczek już się kończy na trzy, dwa, jeden i już.